Ojciec? Rozwalam go.
Dobra.
Kurde, nie w kolasa trafiłem.
Mam go, spoko.
Jeszcze mnie zepchnęło.
Zdjęty.
O, ktoś mi życie uratował.
Mariuszek.
Dzięki ci.
Mariusz.
Mariuszku.
Aż się zarumieniłem.
Troszeczkę z flagą na was. Bardzo się ustawił. Czołg zdejmuję.
Mhm. Nie wiem, czy tu nie będzie lepiej czegoś właśnie pierdyknąć od razu. Bo ich tu jest od cholery, facet. Nie, nie utrzymamy tego teraz. Mm, mm, mm.
Objective critical stratagem no longer available.
Kolejny.
Objective critical stratagem available.
Muszę trochę ściszyć gierkę, kurwa.
O kurwa. Panie stary, pan da mi spokój.
O, masz czołg, już go strącam. Trafiłem.
Nie ma go. Ale go wyjebało. O kurwa, czołg. Ale go wyjebało. Ja pierdolę. Ała no, kurwa, to no, nie strzelaj w beczki, bo...
E T A T minus one minute thirty seconds.
Ile ich stamtąd idzie, lol.
Typek z rakietami jest.
Nie.
Chyba.
Dobra, robię kamikadze plecak. Odejdź stamtąd, nie biegaj w nich.
E T A T minus one minute.
Tylko najgorsze jest, że próbki upuściłem.
Request approved. Deploying reinforcements.
Ale ściągnąć też ten, statek.
Tak.
E T A T minus thirty seconds.
<laughs> Taki kraterek po sobie zostawiłem. Mm.
No, nie wypraszam sobie, nie powiedziałem tego. Z domówki mówisz. Jakieś kurwa. Ja też za wami tęskniłem bardzo.
Uważaj, uważaj, sto dwadzieścia wpada, uważaj, sto dwadzieścia.
Uwaga!
Requesting orbital.
O kurwa. Dobra, biorę kolejnego.
Mm.
Kurwa, nie mam amunicji. Ładuj! <laughs> Dzięki!
Ja nie wiem, wszystko muszę robić sam.
Co kurwa, dobra, najlepiej kurwa. Wszystko mówisz, zrobić sam kurwa.
Właśnie, najgorzej to, najgorzej właśnie.
<laughs>
Extraction.
Dobra. Spierdolula.
Extraction is available.
Stary.
Jeden.
Jeden, no.
No, czyli coś się zmieniło.
Nie? Zmieniło się, no. Drugi stary posz, pobie- drugi stary poszedł po mleko, kurwa.
Bufik zawsze jest.
Wiesz o co chodzi.
Po fajki nie wrócił.
No, po fajki nie wrócił. Po mleko poszedł, kurwa, i nie wrócił.
A był, a był czarny czy biały?
Zostałem z jednym stary.
Pierwszy twój kaskada.
Dobra, biorę drugiego. Trzeci.
Sending in an eagle.
Ale czołg chyba tam przeżył.
Mhm.
Mi się wydaje. A. Nie, nie żyje.
No ale żyją berserki.
A tam boisz się ich?
Tylko gdy nie ma cię w pobliżu. Przygotuj się, kaskada. Pierwszy twój.
Samolot, tak? Dobra.
Pierwszy twój, no.
To trzeci będzie mój, jeśli trzeci.
Leży.
E T A T minus one minute.
Ładnie.